Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Mega Man sześć. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zacznę od Knight Man'a, dokładnie tak. Więc we will fight the night, przysięgam. Takie tam nawiązanko do Sonic and the Black Knight czy coś, <laughs> jeśli ktoś zaczaił. Eee, Okej. Więc wbijamy do zamku, zamczyska aktualnie, bo gdzie indziej może być rycerz oczywiście. I mamy żyćko, które ja sobie z wielką chęcią wezmę. Dobra muzyczka przygrywa, jak żeby kurde inaczej, więc e, od razu chce się grać, nie powiem. <laughs> Okej, tych pajacy można rozwalić tylko i wyłącznie za pomocą Power Megamana. Dokładnie tak, więc warto o tym pamiętać. E, Okej, tutaj mamy taki segment. Pamiętajcie, kolce są na jednego hita, więc wolelibyście, wolelibyście nie być trafieni przez nie. Okej, tutaj jesteś pajacu. Uch, dobra, nieważne. <laughs> Whatever. Mamy to czy coś. Okej. A teraz mamy takie działeczko, które ma taką tarczę śmieszną. Okej. Giń pajacu. Więc, więc, więc tak to tutaj wygląda aktualnie. Uwielbiam ogólnie zamki w, w grach komputerowych. Ogólnie zamki lubię, <laughs> więc e, taki motyw samego mistrza robotów i właśnie samego poziomu mi jak najbardziej odpowiada. Nie będę, nie będę mówił, że nie. O fuck. <laughs> Dobra. <laughs> Ups. Wstawił tylko głowę. Widzicie, jak właśnie się nawet naładowanym busterem walnie, to wystawia tylko głowę za przeproszeniem właśnie i, i, i to tyle. Więc be, bez tego go nie rozwalicie, więc nie wchodźcie do poziomu bez Power Megamana, bo może to być dość przykre doświadczenie. <laughs> O, cześć Eddie. Masz coś dla mnie fajnego? Życie. Dobra, może być, już wolałbym H P. I ponownie, o, mam już dziewięć żyć, czyli już e, maksimum. I ponownie nie musicie mi pisać, że mogę się cofnąć e, za drabinki, nie zbierając tego, co Eddie nam daje, żeby dał nam coś nowego. Ja to wszystko wiem, o fuck. Ten przeciwnik jest głupi, jak go raz traficie, to po prostu e, mu odpiernicza. Ale, ale to później długo trwa, że tak powiem, plus nie zawsze jak się cofniecie, to oczywiście Eddie chce nam dać to, co my chcemy. Czy ja nazwałem Ediego bitem? Teraz mam rozkminę, jeśli tak, to, to, to sorry, a jeśli nie, to wybaczcie, nie wiem, jakiś <laughs> rozkojarzony jestem najwidoczniej. Wiecie, że lubię czasami mylić nazwy, kto wie i ogląda mnie nie od dziś, ten wie. Jak najbardziej, więc yy, tak.
Okej, tutaj mamy takie, takie cośki, które nas obijają, odbijają od siebie. Okej, i tutaj aktualnie musimy iść tą drogą, dokładnie tak, żeby dostać się do zakończenia. O właśnie, tam, tutaj mamy nawet, mieliśmy na widoku zakończenie bez literki, a tutaj mamy zakończenie z literką, czyli to, do którego dążymy, jakby nie patrzeć. Okej, ja może, o właśnie, zrobię tak. O! No, no nieważne. <laughs> Chciałem do tego podejść profesjonalnie, wyszło mi jak zwykle. Dajcie mi mojego Silver Tomahawka i, i, i kurde ciśniemy. Nie, nie to. Nie, co ja pierniczę. Jestem głupi. Yamato Spear. <laughs> Już bym kurde poszedł walczyć z tym pajacem, kurde tą bronią co trzeba. Okej. Oto i Knight Man. No kurde, patrzcie, jak on kozacko wygląda. Uwielbiam, uwielbiam jego wygląd. O fuck. No, pff. Wow. The, give me some space, przysięgam. Okej, na, na tym głównie <laughs> polega. Gdyby nie to, że chciał się do mnie przytulić z jakiegoś powodu, to byłoby no damage. Mówię, głównie na tym polega, że on po prostu tą kulą napiernicza w to miejsce, w którym my jesteśmy, wystarczy po prostu odejść parę metrów i ona już nas nie dosięgnie. E, więc tak, no i plus okazjonalnie od czasu do czasu chce się do nas przytulić. <laughs> Coś, co przestawił niestety. You get Night Crusher, no i dostajemy literkę A, dokładnie tak, więc brakuje nam już tylko T, żeby uzyskać słowo beat. Dokładnie, dokładnie tak. Ładnie, pięknie. Tak więc ciśniemy do ostatniego mistrza robotów, Centaurmana, dokładnie tak. Więc kurde, szalone rzeczy, mitologia wchodzi tutaj e, aktualnie w grę, więc szalone rzeczy mówię. Okej. I mamy pseudowodny poziom. Oh boy, ponieważ każdy tego potrzebował. <laughs> Przysięgam. O fuck, jeszcze mi się nie udało. Dobra, niech on wybuchnie. Rybami rzuca, kurde. Okej. Okay. Pelikan. <laughs> Przysięgam. <laughs> On jest z wioski, on jest z wioski trzech pelikanów. No nieważne. Wspomniałem, że tutaj wskakuje, kurde, pajac głupi. Okej, piranie, my ich nie lubimy. Dokładnie tak. Okej. Tutaj uwaga na kolce. Widzicie, tutaj oni się nie pierniczą w tańcu. Kolce se poustawiali. Głupie pajace. Z Capcomu. <laughs> Dobra. Siup. Ładnie, pięknie. Slidem for a win. Się tu wbijamy. Okej, dobra, <laughs> ledwo ominąłem ten jego pocisk, kurde. M L G Pro czy coś. <laughs> Okej. I to jest dosyć, dosyć ciekawe. Tutaj, kurde, mamy wodę, która lewituje. Raz się podnosi, raz się o, obniża. Dobra, whatever.
Oh boy. <laughs> Tej wodę można wykorzystywać do wyższych skoków, dzięki których możemy przeżyć te skoki. <laughs> Poniżej w większości wypadków są kolce. Okej, mamy tych pajacy z poziomu e, Flamena. Co wy tu kuźwa robicie? <laughs> Wypad. Wypad do swojego poziomu, like, what the fuck. O, czyli Eddie. Dobra, pozwolę się jednak cofnąć, bo <laughs> to, to, to było disrespectful, okej? Daj mi coś, coś lepszego. No, no, no okej, dzięki. No w sumie H P mam dość na dobrym poziomie, więc dzięki. Dziękuję jak najbardziej. Mamy pełne? Nie, jeszcze jeden e-tank. Dobra. Eee, wypad, kuźwa? Ugh. O fuck. Get outta here. Sam fakt, że oni później jeszcze strzelają, o właśnie. Jest dość niefajny, ale dobra. Przeszliśmy. Eee, Okej. Okay. O właśnie, żeby to się wszystko tutaj pojawiło. Nie no, powinienem doskoczyć, prawda? Tak. <laughs> Chciałem z jakiegoś powodu użyć Jet Megamana, ale tutaj mówię za spokojem. <clears throat> Okej, mamy kałamarnicę, kurde. No kurde, giń. Okej. No, to było jedyne, te, ci przeciwnicy z Flamena to byli jedyni dwaj przeciwnicy z dupy użyci. Kij wie po co. Mówię, nie wiem, zgubili drogę, kurde, do swojego poziomu, like, what the fuck. Dobra, e, bierzemy Night Crashera. Okej, nie mam za dużo H P. Mówię, lamiłem przy tym poziomie, przyznam się bez bicia. E, no dobra, zobaczymy, co da się zrobić. Najwyżej użyję i tanka, choć tak troszeczkę to byłoby kiepawe użyć i tanka. Okej, dobra, on zatrzymuje czas, jak widzicie, i lubi się przytulać, tak jak Night, tak jak Nightman. O fuck. Dobra, nice. Uff. <laughs> Więc się udało dość. Mówię, byłoby troszeczkę kiepawo, bo większość mistrzów robotów M M sześć no, są po prostu dość łatwi, okej? Chyba Flameman jest jedynym takim, który powiedzmy, że nieco się różni od reszty swoich towarzyszy, okej? Okej, zdobywamy Centaur Flash i dostajemy literkę T, tak, to jest nasz tutaj atak na cały ekran, dokładnie tak, w tej grze. Ładnie, pięknie. No i moi drodzy, w następnym odcinku ciśniemy poziomy mister Xa, dokładnie, dokładnie tak. Czas pocisnąć tego pajaca. Eee, tak, tak więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będziemy kopać tyłek mister Xowi. Tak więc jeszcze raz dzięki i na razie, see ya.